Widzowie, dawno nie było, ale teraz już znowu jest Adixu!
Witam, witam!
I dzisiaj Adixu, jak jest znowu na Brookhaven, to będzie dzisiaj miał naprawdę ciekawe zadanie, ponieważ nie skończymy tego odcinka, póki Adixu nie dostanie bana w każdym domku.
Co? Każdym?
<laughs> No dobra, no zobaczymy, no. No musisz dostać bana po prostu w domkach. No zobaczymy, możliwe będzie tak, że nikt nie będzie chciał ci dać bana. No to troszeczkę zmienimy wtedy, no ale chodź. Idziemy. Zapraszam cię ze mną.
Nie, no ty, no ale w każdym to się nie da chyba.
A wy widzowie zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczkę. Mam nadzieję, że to macie. Dobra, chodź. Myślisz, że ban będzie dla ciebie idealny? Myślę, że tak.
No ale no, co ja mam robić, żeby każdy aż zbanował?
<laughs> No nie wiem.
Co ja muszę im...
No wiesz, no możesz robić różne rzeczy. Dobra, gdzie chcesz zacząć? Dawaj, gdzie chcesz zacząć?
To... Czekaj, czy tu ktoś jest?
Kukuch.
Nie, chyba pusty. A, jest, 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 jest! Gada coś w czasie.
No. Tak? No.
Dobra, to czekaj. Wchodzimy śpiworem.
No zobacz. Dobra, no jak dostanę ja... O.
Ty, zgubiłem śpiwór.
No niestety tak to bywa, niestety.
Ty, czekaj, gdzie jest śpiwór? On był na górze gdzieś chyba zawsze.
Dam ci, masz.
A, czekaj, no.
<laughs> Dobra, trzymasz, dobra, ja wezmę sobie jeszcze drabinę, żeby sobie ułatwić, dobra.
Dobra, dzięki. To wchodzi... A ta to co robi tym? Dobra, siema.
Okej. A jak se wszedł tutaj skowany.
No i teraz powiem tak.
O, jeszcze <laughs> kolejna osoba jeszcze wbiła, co jest? Zabierz ten śpiwór teraz.
Dobra, bombię im dom. Poczekaj.
Wybombiaj niunia. <laughs> Oj, no być, wybombiaj niunia.
Dobra, będę im dropał.
Coś...
O, czekaj, chyba próbuję kliknąć, chyba próbuję. Nie! Mam bana, mam bana! Mam bana pierwszego.
A, dobra, o, ja też, o dobra, ja odejdę, żeby nie dostać bana.
Dobra. Jest git, jest git, jest łatwo.
Czyli dobra. O, zniknął!
Aktualnie.
Jaki ty masz fart! Znaczy, może fart, nie fart? Chodź, bo nie ma już tego domku.
Dobra. A, właśnie, bo ten wyszło z gry.
Usunął domek, tak go zezłościłem, że usunął domek.
Dobra, to idziemy do drugiego.
Dobra. Dobra, dawaj. Kto tu jest właścicielem? Walaki.
Walaki 3374.
Jest tu gdzieś Walaki? Może zadzwoń, żeby przyszedł. Tu jest...
Da się dzwonić?
No, możesz tutaj dyn, dyn, jest dzwoneczek.
Czekaj, to on? Nie, to nie jest kim w ogóle.
Nie, nie ma tu Walakiego.
Myślę, że... Czekaj, zobacz, czy ten... Aj, ty, utknąłem!
<laughs> Co ty robisz?
O, dobra, jestem.
Dobra, ale nie, ja tak...
Nie, no to jest chyba pusty dom, to jest pa, wszędzie światło pozgaszane, chyba tutaj chłopak sobie oszczędza na rachunkach.
No to przejdź się, sprawdź, bo możliwe, że akurat będzie...
No nie, no patrzę ten.
A dach u góry? W sekrecie? Może w sekrecie siedzi? To jest sekret!
Nie, no nie siedzi w sekrecie.
To jest sekret, widziałeś czy nie?
Wiem, wiem, ale... Gdzie?
No a skąd wiesz, że nie siedzi w sekrecie, a może jednak?
Że tu, a to wiem, ta, ale to, ja tego nie mogę w ogóle chyba... No nie, nie, nie mam tego.
A, nie masz permisji. No to niestety nie zrobisz tego.
No, ale nie, no nie ma tu nic. No, pusty dom, to czekaj, wychodzę, tylko teraz...
No tak, że przeszedłem się po całym tu domku i widzę, że... Co jest?
No nie ma go raczej, no, te światło ma zgaszone, nie?
No. No to lecimy. No to lecimy.
No to może...
Dawaj, ja wsiadaj do mnie do samochodu, zawiozę cię na drugą stronę.
O, dobra.
Dobra, bierzemy 200, turbo na 3 i lecimy na drugą stronę. Oj!
Dobra, zasuwamy tutaj. No i co? Chyba pierwszy.
Tylko jeden dom?
No jeszcze u góry chyba. No nie gadaj, było tyle domów przed nagrywaniem. Dobra, będzie jeszcze jeden.
No właśnie.
Dobra, jeszcze ktoś jeszcze jeden.
Chodzę. Ale to wiesz, to baba to na pewno mnie zbanuje od razu, jak będę jej dom niszczył.
Myślisz? Ej.
No, ale ogólnie tak zawsze banuję jakoś szybko, a ten.
No zobaczymy.
Ty, nie, nie ma tu nikogo też.
No ktoś jest.
No. Jest?
Zabierz śpiwór.
No.
O, o, o. O nie.
O, jest chyba! To ona?
Ale to nie. To chyba nie ona. LG, nie, nie, to jest LG coś tam.
A.
LG, F, D, G, F, D, T.
Nie, no ten dom też jest pusty, nawet w ogrodzie nie ma nikogo, no.
90. <coughs> O, wykorzystuję ten sam motyw z śpiworem, tylko nie potrafi. <coughs> Czekaj, dzwonię, żeby ten.
A woda śpi bokiem.
<laughs> Nie potrafi śpiworu używać.
Ej! Nie!
Oj.
Czekaj, bo wszedłem przypadkiem.
Co jest? Jak ty wszedłeś tak ten? Dobra.
Właśnie, ty jej śpiworem. Czekaj, o, zabrałem jej, zabrałem jej.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Co jest?
A gdzie tu się dzwoni?
A tu po tej dzwonię. Bo ta, dzwonisz w środku. Ty masz dzwonek w środku czy na zewnątrz?
<laughs> No bo właśnie, nie no, mówisz, dzwoni, a w środku jest... Co to dźwięk?
Ti, ti, ti. No ja dzwonię, no.
Aha!
Nie, no nie wierzę po prostu, no dzwonię.
No bo ja miałem Robloxa zbutowanego.
O, o, ktoś podchodzi. A nie, to no znowu nie ona, no nie. Co jest? Ej, ale czemu nikt nie bierze domku?
O.
Ty, a wiesz co jest najciekawsze?
No właśnie dziwne, nie? No.
Po drugiej stronie nie ma żadnego domku.
No właśnie dziwne jest z tymi domami.
Po drugiej stronie nie ma żadnego domku. Co jest?
Tylko twój jest. Tutaj, a tam... Ej no! Chyba trzeba serwer zmienić.
Trzeba chyba serwer zmienić, bo... Co jest?
No totalnie pusto jest, no jest ten dom...
A, auto mi kradną.
<laughs> Aha, to widziałem, no.
Auto mi kradną.
<laughs>
Auto samo zmienia biegi. No, dobra, wiecie co widzowie?
Gdzie? A, czekaj, ukradli ci?
Zmienimy serwer i zaraz się widzimy.
A no.
Okej, znaleźliśmy inny serwer, chodź od X-u idziemy. Bo no nie możemy dalej czekać, chodź.
Czekaj, biorę auto moje.
Twoje auto? O, dobra, idealnie do ciebie pasuje. Gokarciok, <laughs> gokarcik, dobra, dawaj.
Dobra, jadę.
I zobacz, ile tu teraz domków jest.
Oj, tu, o.
Tak, jest pełny serwer. No to dawaj, wybieraj sobie, gdzie jest tego pierwszy.
Dobra, chwila, tu jest... O nie, pa, tu jakiś ten jest chyba pusty. Czy tu będzie ład...
No.
Tu nikogo nie ma w tych domach.
No. No jak to nie ma?
Czekaj, znajdziemy jakiś taki, żeby było ich widać z zewnątrz jakby, co nie?
No dobra, no to tak, no dawaj, dawaj, dawaj.
To może...
Zobaczymy, czy ci się uda. Dawać bana, dawaj.
Czy tu... Ty no, albo jestem ślepy, albo tu nikogo nie ma.
Bookstomp jakiś. No chyba tu nie ma nikogo. Tu jest Ilnu jakiś jeszcze.
Ale zobacz, że to są w ogóle takie skiny jakby z nowych kont, co nie? Takie, wiesz, podstawowe.
No to, ale wiesz co? Nie patrz na to, bo to są niby podstawowy kąt, ale oni są ubrani tutaj w grze.
A, dobra.
Wiesz to, bo to po prostu są młodsze osoby, które nie mają możliwości, żeby sobie w Robloxie kupić awatar, ale tutaj na Brookhaven są ładnie ubrani, tak?
Co da, bo Brookhaven ma ten awatar editor.
Martyna tu na przykład jest.
O, czekaj! Dom bierze, patrz.
O.
Ty, halo, no wybiera ten dom?
Wybrała i znikła, co jest? No i chyba nie wybiera domu.
Ja pierdzielę.
No i nie wybiera domu. Dobra, dawaj, musimy iść po drugą stronę.
Dobra, kradnę to auto i jadę na drugą stronę, nie?
Dawaj do mnie, a nie. <laughs> A.
Ja tu mam ukradzione auto jakieś, jakiegoś Emil 200.
No dobra, no. Dobra, no to lecimy na drugą stronę. Ale co ty zrobiłeś?
Ty, rozbiłem się, czekaj. Dobra, już jesteś tutaj na drugiej stronie.
Jaka rozbitka, dobra.
O, chwila, jest w domu, bo widzę go. Idziemy tutaj. Tylko potrzebuję śpiwora. Gdzie był śpiwór? Śpiwór był...
O, to jest Leonow.
Dobra, mamy śpiwór.
Ej, zamknął przed chwilą dom. Jest tu, jest tu, jest tu, patrz. Patrzy na niego i patrzy na ciebie.
Dobra, bombię mu dom.
Wybomby i niunia. <laughs> I patrz, banik!
Chwila, co jest jeszcze można? Nie, on nie da bana.
<laughs> Haha, jednak, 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 jednak.
O, zbanował mnie!
Ale to dobrze.
Ale mogę jeszcze teraz odkryłem, że mogę gaśnicą jeszcze psikać w nich.
Ty, poczekaj. Coś tu śmierdzi. Co jest?
Co?
Leonow i Leonowy. Ja myślałem, że to jest ta sama osoba.
Co ty gadasz?
A to jest ta... Zobacz, patrz. Leonow i Leonowy, widzisz?
A no?
Wchodzimy teraz tu, chodź. Wejdź tam i zrób tam hałas.
A pytanie, czy ktoś tu jest w ogóle, nie? Ale...
A to są bracia. Patrz, idzie do ciebie. To idzie cię zbanować, idzie cię zbanować!
Idzie? Nie, patrz, gdzie on jest niby?
Poczekaj, idzie cię zbanować. Albo cześć. Cześć, jestem Mendi. <laughs> Proszę mi otworzyć.
Ej, no czemu on nie banuje?
No bo wysadzaj mu coś tam, albo drabinki mu postaw. O, jest!
O, chwila, będzie ban chyba.
Jej!
No, mam bana, mam bana.
Dostałeś bana! <laughs> Dobra, to byli bracia.
Jak szybko, widzisz to?
No to byli bracia.
Ja dostaję bana w ciągu, nie wiem, 20 sekund dosłownie.
To byli bracia, dlatego cię banowali pewnie. Dobra, dawaj.
No to dobrze, nie? Czekaj, to jadę dalej, do kolejnego domu.
Zasuwamy. Tam jeszcze jeden został, tam jeszcze jeden został. O, ale u mnie burza, widzowie, jest!
To bez problemu,
U mnie taka straszna burza, powiem ci. A ja jeszcze ten odcinek muszę wrzucić na kanał.
a coś jeszcze u mnie nie ma.
Dobra.
O, jest w domu, jest w domu, jest w domu.
Jest w domu? Dobra. To jest BB Ting? To sprawdź nick, czy to jest ta osoba na pewno.
Patrz, mam, daję bana, mam bana.
O, jaki szybki ban! Dobra, widzowie, napiszcie, czy uznajecie te Adixowi te bany.
Ty, 5 sekund od wejścia.
Moim zdaniem były naprawdę bardzo szybkie, co?
Ta gaśnica ich mega denerwuje i ta bomba.
Tak, no, ta gaśnica, bomba, no te bany były naprawdę szybkie, więc wam widzowie zostawicie tu łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka i wbijecie do Adixa na kanał, to Adix już za bardzo nie robi live'ików, ale może wróci.
No ale...
Może wróci, jak zostawicie tam dużo subskrypcji.
Może wrócę, może wrócę.
Na razie trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Siema!